Siema. Czemu, Nygusie, nie pokazujesz postępów z remontu? Słuchajcie, ostatnie 3 dni spędziłem w piwnicy, robię porządki, segreguję, sprzątam. Co tam babcia nazbierała, słuchajcie, bania mała. Jak widać, chłopaki nareszcie chatę troszeczkę ogarnęli. Pisaliście w komentarzach straszny bałagan, Nygusie, na tej chacie, bo tu się pracuje, a nie pucuje. Przynoszę chłopakom drożdżóweczki, ponczusie, a oni się ruszają, jakby byli na etacie w ZUS-ie. Żartuję sobie, pokażę wam dzisiaj, co zostało zrobione. Wszędzie została pociągnięta nowa instalacja elektryczna. Kontakty, puszeczki, włączniki. Wszystkie wnęki okienne zostały obudowane regipsem, ponieważ są strasznie krzywe, nie miały poziomu, nie miały kąta. Trzeba było to troszeczkę odpicować, żeby jako tako to wyglądało. Sypialnia praktycznie jest już zamknięta. Są doprowadzone kable, kontakty, włączniki, jak widać, gniazdko. Tutaj na ścianie będzie klinkiet. Kupiłem nawet płytki podłogowe do łazienki, ale jak widać są zastawione. Tutaj zmieści się łóżko raczej w poprzek, a wtedy wejdzie mi tutaj jeszcze szafa narożnikowa. Tak się okazało, fajnie wyszło. Ta wnęka zostanie otwarta, żeby wlatywało tutaj świeże powietrze, a tutaj normalnie będą drzwi z futryną. Także będzie cyrkulacja powietrza. Tak jak wspomniałem, te szafy chcę troszeczkę przerobić, okleić, żeby było bajerancko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mówią podłogi, nie cyklinuj. Położymy podwójny podkład grubego panela, dziesiątkę albo dwunastkę i nie będzie widać różnicy. Tak sobie pomyślałem, może troszeczkę wygodniej na całej chacie wtedy strzelę jednakowe panele. Nawet się zrymowało Nygusowi, jak widać zagruntowane. Już tutaj obudowywują futryny, żeby było do czego drzwi zamontować. Tutaj drzwi wejściowych do kuchni nie będzie. Drzwi wejściowe do mieszkania zostaną wymienione. Jak widać, sufit będzie obniżony.
Wszędzie wisi pajęczyna. Nie wiem jeszcze, gdzie będzie skrzynka z bezpiecznikami. Tak jak wiecie, złożyłem wniosek o wyższe zasilanie w tym mieszkaniu. Właściwie weszłaby nawet na klatkę. Ale wspólnota, jak wspominałem, robi schody. Z byle czego robią problem. Nawet puste rury po gazie każą sobie demontować przez specjalistę i chcą mieć jeszcze podpis. Parodia jakaś, słuchajcie, licznik zdemontowany, zaślepiony, plomba założona, w rurach nie ma gazu. Specjalista ma demontować rury. Chyba skrzynka pójdzie tutaj na tą ścianę. Nie mam ochoty się z nimi we wspólnocie użerać. Tutaj, jak widać, też jest zagruntowane, podrównane. Nowa instalacja wodna wszędzie poprowadzona. Podgrzewacz przepływowy już wisi na ścianie. Tutaj jest izolacja, ponieważ w tym miejscu będzie prysznic, a tutaj będzie klinkiet. Na suficie będzie wisiała normalna lampa, nie jakieś halogeny, ponieważ każdy ma halogeny, to Nygus będzie miał inaczej. Aha, wczoraj kupiłem płytki na łazienkę, będą we wtorek. Łazienka będzie dwukolorowa, przeplatana. Zobaczycie, jak będzie to wyglądało. Te rury tutaj zostaną zabudowane. No i założone takie, słuchajcie, maskownice okrągłe, ponieważ one tutaj grzeją, żeby troszeczkę ciepłego powietrza do łazienki wpadało. Ta rura tutaj również zostanie zabudowana, troszeczkę zamaskowana. Co żeś Nygus tutaj nabazgrolił? Listwy pod sufit, kuchnia krzywo, brak poziomu. Poprawić, a tutaj okno krzywe, sorry. I buźka. Nygus, nie pisz nam po regipsach, bo potem ciężko to zamalować. Wpadłem tutaj, słuchajcie, myślałem, że krzywo listwy pod sufit założyli. Okazało się, że wnęka okienna jest krzywa. Jak widać, tutaj też obudowali. Póki co parapetu nie będzie, ponieważ jest szansa, że może będzie zrobiony balkon na wiosnę. Chociaż nie wiem, czy wytrzymam, w końcu komuś w tej wspólnocie pocisnę.
Tak to wygląda, sufity już są, kable pod instalację są. Tutaj będzie okap kuchenny, tu są gniazdka, odpływ do pralki. Tak jak wspominałem, jest problem z tą pralką, w łazience nie ma na nią miejsca. Ciężko dostać kuchnię taką, żeby pralka weszła pod szafkę, trzeba będzie przerabiać. Nawet nowe szafki teraz robią szafki, nie wiem dla kogo, słuchajcie, dla jakichś krasnoludków. Nawet pralka się nie mieści, wszystko coraz mniejsze, coraz węższe są kontakty. Łącze do grzejnika. We wtorek był facet, zamknął cały pion, żebyśmy mogli rury od grzejnika przenieść do kuchni. Robią problemy, żeby zlikwidować grzejnik, ponieważ twierdzą, że wtedy ogrzewasz mieszkanie sobie na czyjś koszt. Grzejnik był tu na ścianie, jest wyszpachlowana. Tak to na ten moment wygląda. Mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość. Zobaczymy, jaki będzie efekt dalszy tej pracy. Jeszcze sporo roboty przede mną. Szukanie teraz kabin, szukanie drzwi, szukanie paneli, włączników, tego wszystkiego z tą kuchnią. Słuchajcie, sypialnię trzeba będzie urządzić, łóżko kupić, szafę narożną, klinkiety. Tutaj też będzie klinkiet nad wejściem do sypialni. Ta wnęka zostanie otwarta. Także jak widzicie, jest blisko okna. Jak sobie tutaj okno otworzę, powietrze będzie wlatywało, a być może jak otworzę drzwi tutaj w nocy, to nawet będzie jakiś lekki przeciąg, że jak puszczę bąka po grochówce, żebym się nie udusił, inaczej musiałbym spać w stroju płetwonurka z butlami. No, Nygus, bądź poważny, przecież masz już 45 lat, chłopie. I co z tego? Słuchajcie, sztywny jeszcze kiedyś będę. Zdążę być sztywny, jak będę sobie spoczywał w pokoju na cmentarzu. Chciałem to mieszkanie troszeczkę pomieszać, trochę nowoczesności, troszeczkę takiego stylu retro starego. Chciałbym tutaj mieć drewniany klinkiet, może tutaj belkę jakąś wiszącą, wiecie, z żarówami, żeby było troszeczkę klimatycznie, jakąś starą ławę. Te regały mają 40 lat, te części przeszklone chcę ściągnąć, obkleić troszeczkę ten regał, może jakieś blaty dołożyć. Tutaj jest szafa do tego.
Trochę pokombinować, żeby to jakoś było, słuchajcie, trochę inaczej. Nikt nie powiedział, że musi być tak samo jak wszędzie. A tutaj na tej ścianie kazałem sobie tylko wyszpachlować, wymalować, ponieważ Nygus tutaj sam sobie coś namaluje na tej ścianie. Też wam pokażę. Jak wiecie, kiedyś namalowałem obraz, jak byłem na rehabilitacji pół roku temu w Niemczech. Pokazywałem ten obraz, bardzo wam się podobał, więc mam duszę artysty. Będę malował na ścianie. Nygus Picasso całe życie ci z pędzla kapie. <laughs> Dobra, taka króciutka wrzuta. W samochodzie mam tort, słodycze, troszeczkę owoców. Zaraz jadę do babci do domu opieki, ponieważ babcia dzisiaj kończy 92 lata. Także trzeba ją odwiedzić, złożyć życzenia. Mam nadzieję, że torcik będzie smakował, że będzie się podobał. A w piwnicy, tak jak wam pokazywałem na filmiku, kiedyś tutaj było sporo różnych alko, małe szampany i tak dalej. Zaraz skoczę do piwnicy, wezmę jeszcze takiego małego szampana. Być może babcia z sąsiadką albo z jakąś panią opiekunką sobie chociaż łyczka z okazji 92 lat strzeli. A i w cukierni, gdzie zamawiałem, słuchajcie, powiedzieli, jeżeli babcia dożyje setkę, torcik na 100 lat będzie miała gratis. Także muszę jej dzisiaj to powiedzieć. Musi żyć 100 lat, bo torcik przepadnie za darmożkę. Tak to wygląda. Dobra. Tym razem naprawdę już kończę. Trzeba się zawijać, bo o 15 babcia w domu opieki ma jakąś tam mszę. Także mają tam mszę, mają rehabilitację, mają jakieś zabiegi, mają jakieś warsztaty, zajęcia. Lepiej niż jakby miała siedzieć tutaj w domu sama i być cały czas od kogoś uzależniona, że do niej przyjdzie albo nie przyjdzie. Mam nadzieję, że zaspokoiłem waszą ciekawość. Rzuć okiem na reklamę, pozmywaj naczynia, wyjdź z psem w tym czasie, wymasuj żonę, wymasuj męża, zrób coś. Jak wiadomo, grosz do grosza i będzie kokosza. Póki co ten remont, materiał plus zaliczki dla chłopaków w kwocie 7,5 tysiąca złotych dostali zaliczkę na poczet pracy. Wyniosło mnie to do tej pory 20 koła. 20 koła materiały plus to, co jest tutaj zrobione.
Są kleje kupione, płytki na podłogę. No i są płytki, tak jak mówiłem, na łazienkę zamówione, ale mają być do odbioru we wtorek. Cześć!